Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy odcinek dedykujemy segregacji odpadów papierowych, czyli trafiających do pojemnika koloru niebieskiego. Gazety, czasopisma, katalogi, ulotki, komiksy, zniszczone zeszyty, zniszczone książki. Te niezniszczone oczywiście można zanieść do biblioteki, komuś przekazać, zaopatrzyć bibliotekę społeczną. Te bardzo zniszczone można wyrzucić do niebieskiego. Poza tym papier szkolny, biurowy, kartony, pudełka kartonowe, tekturowe, rolki, papier pakowy, dekoracyjny, torby papierowe czy worki papierowe. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, żeby zgniatać, składać kartony. Nie musimy usuwać zszywek z zeszytów, ale jeśli są owinięte plastikowymi obwolutami, to je po prostu zdejmijmy. Kilku grup papieru. Wśród nich papieru zatłuszczonego, czyli na przykład papieru po maśle. Poza tym termicznego, choćby paragonów ze sklepu. Tego papieru nikt nie przerabia, nikt go nie chce, on trafia zawsze do odpadów resztkowych. Kolejną grupą odpadów, które trafiają do czarnego, nie zaś do niebieskiego, jest papier lakierowany, czyli lakierowane okładki. Jak mamy czasopismo z taką okładką, to ją po prostu zerwijmy i wrzućmy do czarnego, resztę śmiało do niebieskiego. Poza tym pamiętajmy, że każdy odpad higieniczny, który jest z papieru, choćby chusteczki do nosa czy ręczniki papierowe kuchenne, są zawsze również odpadem resztkowym. Wyprodukowanie jednej tony papieru z makulatury, a nie z wyciętych drzew, daje oszczędność pozwalającą nie wyciąć siedemnastu sztuk dorodnych drzew. Chronimy w ten sposób lasy. Poza tym, produkując jedną tonę papieru z makulatury, a nie z wyciętych drzew, oszczędzamy tysiące litrów wody, około półtora tysiąca litrów paliwa potrzebnego na wycinkę drzew, obróbkę, transport lasu, ale także około czterech tysięcy kilowatogodzin energii. Zaoszczędzimy, produkując jedną tonę papieru z makulatury. cztery tysiące kilowatogodzin energii to jest średnio tyle, ile dwa gospodarstwa domowe czteroosobowe zużywają przez cały rok.